Jakość twojego życia zależy od jakości pytań, które sobie zadajesz, bo niezależnie od tego, czy ty chcesz, czy nie, i tak ciągle myślisz. I teraz, czy twoje myślenie jest totalnie przypadkowe, jest uzależnione od przypadkowych myśli, czy swoje myślenie ukierunkowujesz? A do tego, żeby ukierunkować swoje myślenie, to najlepsze są pytania. Na przykład tego rodzaju. Jeżeli zadasz sobie takie pytanie, to pytanie: jak to jest możliwe, że każdego dnia mam coraz więcej powodów do wdzięczności? I teraz, jeżeli będzie się twój umysł <laughs> zajmował takim pytaniem, to zaczniesz ukierunkować swoją uwagę na wdzięczność i zaczniesz dostrzegać w rzeczywistości coraz więcej powodów do wdzięczności, a im bardziej jesteś wdzięczny, tym więcej powodów masz do wdzięczności. I tego rodzaju pytania właśnie tak działają. Jak to jest możliwe, że każdego dnia mam coraz więcej powodów do wdzięczności? Bo to, co wewnątrz, to na zewnątrz. Możesz w innej kombinacji to pytanie zadawać. Na przykład, jak to jest możliwe, że moje myśli w mojej głowie mnie wspierają? I teraz jak się zaczniesz nad tym zastanawiać, no jak to jest możliwe? To zaczniesz widzieć coraz więcej możliwości i potwierdzeń, że twoje myśli, które są w twojej głowie, zaczynają cię wspierać. Teraz na przykład, jak to jest możliwe, że sprawy w moim życiu tak dobrze się układają? I teraz po prostu zadając takie pytanie, twoja uwaga się nakierowuje na jakieś pozytywne rozwiązania.